Hej! Pytanie, które powinieneś sobie zadawać codziennie, jeśli chcesz mieć takie wyniki, jak pokazałem Ci w tamtym tygodniu. W tamtym tygodniu pokazałem Ci jedno z moich źródeł dochodów i dla niektórych to było wielkie wow. Dostałem całą masę pytań: Jacek, jak Ty to robisz? Pokaż na żywo, pokaż, jakie techniki, jakie strategie używasz. Słuchaj, to wszystko, w jaki ja sposób zarabiam, to w jaki ja sposób poprawiam moje życie, to wszystko wzięło się od zadawania sobie codziennie jednego pytania, czyli jak podnieść swoją wartość. Jeśli codziennie będziesz pytał sam siebie, jak podnieść swoją wartość, to znajdziesz rozwiązanie. A propos tego, co mnie pytacie, jakie książki trzeba przeczytać, jakie szkolenia trzeba przejść, bo trading akurat, tak jak powiedziałem ostatnim razem, to nie jest dla wszystkich. Ale powtórzę to, co powiedziałem na filmie tydzień temu. To wszystko bierze się od tego, co jest, twoje, co jest w twojej głowie. To wszystko bierze się od podnoszenia swojej wartości. Codziennie zadaję sobie właśnie takie pytanie, jak podnieść swoją wartość. Jeśli wydaje ci się to bez sensu, okej, twoja sprawa, ale popatrzmy sobie, gdzie my jako Polacy jesteśmy w stosunku do świata, w stosunku do Europy. Czy wiesz, kiedy powstał Rzym? Rzym powstał, o ile pamiętam, w siedemset pięćdziesiątym trzecim roku przed naszą erą. siedemset pięćdziesiąty trzeci rok przed naszą erą, a chrzest Polski był w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym. Więc mamy tysiąc siedemset lat różnicy, zanim u nas się zaczęło cokolwiek dziać, a Rzym już zbudował swoją cywilizację, już miał akwedukty, już miał budowlę, a u nas nie było nic. I jak teraz wyjeżdżasz na zachód i powiesz, że jesteś Polakiem, się z ciebie śmieją, bo niestety tak jest, traktują nas jako obywateli drugiej kategorii, bo jesteśmy tysiąc siedemset lat, nie powiem za murzynami, ale niestety za Europą Zachodnią. Ale jak pojedziesz gdziekolwiek do cywilizowanego kraju, nieważne czy to będą Stany Zjednoczone, czy pojedziesz do Chin, czy pojedziesz do Niemiec, czy pojedziesz do Włoch, to zobaczysz różnicę między Polską i to nie mówię tylko o cywilizacji jako takiej, bo to jest i kultura polityczna, widać jaka u nas jest, to jest kultura międzyludzka, to są budynki, to jest historia, to jest filozofia, to jest sztuka. Jak to u nas wygląda? Niestety, jeśli siedzisz tylko w Polsce, to nie jesteś w stanie tego zobaczyć, ale jak wyjedziesz gdziekolwiek za granicę, to jesteś w stanie bardzo szybko określić, gdzie my jesteśmy. Popatrz, jestem teraz w Dubaju. Dubaj piętnaście dwadzieścia lat temu w zasadzie nie istniał. Jeśli y, y, popatrzymy na czasy, kiedy powstawał, powstawało jako państwo, lata sześćdziesiąte, to tutaj nie było nic. Był piach i jedyne, z czego żyli Arabowie, to Wyławiali czasami perły. To był ich zarobek. Znaleźli ropę i zaczęli budować wartość kraju i zadawali sobie właśnie pytanie, jak ropa zaczęła im się kończyć, jak podnieść wartość turystyczną, bo zdecydowali się na turystykę, jak podnieść naszą wartość turystyczną, żeby ludzie z całego świata w ogóle się dowiedzieli o tym, że istnieje taki kraj i żeby chcieli tu przyjeżdżać. Więc jeśli kiedykolwiek byłeś w Dubaju i przyjechałeś rok, dwa, trzy lata później, to zobaczyłeś, jaka jest różnica. Jak byłem tutaj, nie pamiętam, trzy czy cztery lata temu, gdzieś tam są z przeszłości moje filmiki stąd, to już jest przepaść w stosunku do tego, co było wtedy, a co jest teraz. Może pamiętasz, jak dziesięć lat temu jeszcze były filmiki, gdzie pokazywano, jak to w Dubaju jeżdżą Lamborghini jako policyjne samochody. Tylko widzisz, oni to, że kupili te Lambo, to nie po to, żeby tak naprawdę te Lambo jeździły, tylko po to, żeby w cały świat poszła informacja, że jest sobie takie państewko, które stać na to, żeby policja jeździła takimi samochodami. Więc ekwiwalent reklamowy, bo tak się ładnie to nazywa, wyszedł tutaj miliardy dolarów, bo to poszła, poszła ta informacja na cały świat. Tak samo najwyższe budynki, tak samo rozmaite cuda, które tutaj są, które dla innych krajów są totalnie nierealne do, do zrobienia. Zadają sobie podstawowe pytanie, jak zwiększyć naszą wartość, jeśli chodzi o, o kraj turystyczny, żebyśmy byli numerem jeden. I teraz popatrz na siebie. Możesz żyć tak jak każdy Polak, pójść sobie do szkoły podstawowej, średniej, może nawet na studia, potem pójść na etat, e, spłodzić kilkoro dzieci i na tym skończyć życie. Tak jesteśmy zaprogramowani jako Polacy, bo tak pokazują e, seriale, tak pokazują twoi rodzice, twoi dziadkowie. No bo skoro tak wszyscy robili, to znaczy, że ty też masz tak robić. Otóż, mój drogi, to, że tak robi twoje otoczenie, to nie znaczy, że ty masz żyć ich życiem, że ty masz robić to, co oni ci powiedzieli. Powtórzę, zadaj sobie pytanie, jak podnieść swoją wartość. I codziennie rano, jak się obudzisz, zadaj sobie to pytanie, jak podnieść swoją wartość. A ponieważ wchodzimy teraz w nowy rok, zastanów się jeszcze i przemyśl sobie, ile przeczytałeś książek w mijającym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Czy, czy przeczytałeś chociaż jedną książkę? Dwie, trzy, może pięćdziesiąt, a może sto. No taki, którzy przeczytali więcej jak pięćdziesiąt, możesz napisać w komentarzu, ile napisałeś. Jestem bardzo ciekaw. Popatrz jeszcze a propos pytania, jak podnieść swoją wartość, jak to było, jak to było nawet w przypadku wydobywania złota. Jak była gorączka złota, pojechała cała masa ludzi, powiedzmy, do Stanów Zjednoczonych, kupowali łopaty i kopali gdzieś tam góry, przekopywali rzeki, żeby znaleźć trochę złota, łopata, sito. To było ich podstawowe narzędzie.
Dzisiaj teoretycznie też możesz tak szukać złota, ale było parę osób, które zadało sobie pytanie, jak podnieść jakość naszej pracy, jak podnieść wartość tego, co my robimy i zaprzęgli do tego całą masę umysłów, które wymyśliły rozmaite urządzenia, rozmaite maszyny do wydobywania złota. I dzisiaj z łopatą to chyba, nie wiem, może najstarsi górale <laughs> wydobywają złoto, ale tak naprawdę są używane do tego satelity, są do, są do tego używani inżynierowie, którzy mają też maszynki, które po, po prostu patrzą na to, co jest pod gruntem. Jesteśmy w stanie do, dosłownie prześwietlać to, co jest pod ziemią. Jaka jest teraz różnica w podnoszeniu swojej wartości takiego górnika, który wydobywał to złoto dwieście lat temu, a jaka jest różnica teraz, kiedy jest, jest za tym cała inżynieria? Więc jeśli wydaje ci się, że nie robiąc nic, będziesz zarabiać duże pieniądze, będziesz osobą wartościową, będziesz em, jeździć w piękne miejsca, mój drogi, moja droga, nie ma na to szans. Jeśli chcesz podnieść jakość swojego życia, musisz podnieść swoją wartość. Jak? Nie wiem w twoim wypadku jak. Kombinuj naprawdę jak koń pod górkę. Możesz sobie poobejrzeć moich kilka filmów wstecz, możesz obejrzeć wszystkie moje filmy wstecz, dostaniesz tam całą masę informacji na temat właśnie tego, jak podnieść swoją wartość. I zastanów się na rok dwa tysiące dwudziesty drugi właśnie, jakie przeczytać książki, na jakie szkolenia pójść. Czy byłeś kiedykolwiek na jakimkolwiek szkoleniu, które powiedziało Ci, jak poprawić to, co robisz na co dzień, jak poprawić jakość swojego umysłu, jak poprawić pewność siebie, jak poprawić cokolwiek, co robisz w swoim życiu. Bo na każdą rzecz, na której Ci zależy w życiu, jest jakieś szkolenie, jest jakaś książka, jest jakiś blog, jest jakiś podcast, jest jakiś kanał na YouTubie. Tylko trzeba zadać sobie pytanie i Twoja podświadomość zacznie szukać odpowiedzi. Więc życzę Ci, żeby dwa tysiące dwudziesty drugi był Twoim najlepszym rokiem w życiu właśnie przez to, że będziesz codziennie sobie zadawać pytanie, jak podnieść swoją wartość. Dziękuję.